Dzień dobry, dzień dobry, witamy w niedzielę 16 lutego. Patryś tutaj na rowerku. Gdzie ty, Patryś, jedziesz? Na Husiu Husiu jedziemy.
A pan zamknął?
Proszę?
Pan zamykał?
Jeszcze nie zamyka właśnie. Jedziemy teraz, bo potem idziemy tutaj do kościółka, a park jest czynny tylko do 5. Proszę.
Pan zamyka.
Tak, o 5 pan zamyka, dlatego idziemy teraz na Husiu Husiu, a potem idziemy tu do kościółka.
Mamo, mamo,
Tak, zdążymy. Chodź, idziemy.
Czemu?
Zdążymy, bo jeszcze mamy dużo czasu. No jedź. No tutaj jest taki mały park, zamykany, jak się ściemnia, czyli koło 5 zamykają. Tak, Patryniu? No tak. Idziemy tam na plac zabaw, bo przyjechaliśmy wcześniej specjalnie, żeby skorzystać właśnie z tego placu zabaw, bo potem jak już po kościele to już jest zamknięte. A Piotruś dzisiaj został w domu, bo jest chory, więc my sami z Patryczkiem dzisiaj idziemy. No i tutaj jest taki mały plac zabaw. Oto Patryczek biegnie na karuzelę, proszę bardzo, taką małą, na której się będzie zaraz kręcił. O, jak szybko się kręcisz, no. Nie kręci ci się w głowie? Nie by się już zakręciło od razu. A i tu Patryś się sam rozhuśtuje. Już nie potrzebujesz pomocy? Dasz radę sam? Mhm. Patryniu, a gdzie idziemy po kościółku? Gdzie idziemy po kościółku?
Na auto.
Do sklepu? Tak, Patryś dostał vouchera na 25 euro na walentynki i teraz sobie pójdzie coś wybrać do sklepu, tak? Zielone auto chce jakieś. Zobaczymy. Tu się Patryś jeszcze wspina. O, już poleciał, biega za kolegą, już spotkał jakiegoś, chce sobie biegać. No.
Mamo, mogę ja ci.
No to baw się z dziećmi, idź. A tutaj takie osiedle domków i w środku właśnie taki park mini. Patryś, nie zrywaj, tylko powąchaj, czy pachną. Pachną? To Patryś wącha, a tu krokusiki, proszę, w Irlandii już wiosna od 2 lutego. Piękne. Patryś wącha.
No my już z parku wracamy i zwiedzamy okolice. Tutaj jest takie jakby dom kultury, taki community center. Tutaj takie piękne drzewo. No i tu coś się jeszcze buduje. Patryś trochę głodny, ale frytki jeszcze zamknięte, ale ja tam mam coś dla niego, bo się wybiegał, to musi coś teraz zjeść. Tak, Patryniu? No, jedziemy teraz do kościółka. Tu Patryś jedzie <laughs> z górki na pazurki. No tutaj jest jakiś fast food, ale nie wiadomo jak czynny, bo nie ma godzin w ogóle otwarcia. Jest zamknięty. A tu takie górki i Patryś sobie zjeżdża z nich.
Czy słowa błogosławieni jesteście? Czy słowa
No i po kościółku obiecany sklep tutaj z zabawkami, bo Patryś ma następne drzwi. Dostał tego kupona. Z pracy taki dostałam, więc sobie kupi.
Andy?
Tak, tędy, no. Leć, szalej.
Samolot.
Co sobie kupiłeś? Samolot?
Tak.
Pokaż. Aha, taki tu świeci, no. Wybór był duży, Patryś nie mógł się zdecydować, ale mu jeszcze zostało 15 euro na następne zakupy. A tutaj jest bardzo duży wybór różnych zabawek, rzeczy. No tyle, że sama bym się tu pobawiła. No ale Patryś sobie za 9 euro wybrał, a jeszcze mu zostało na następny raz.
A jakie mam samolot?
No jaki masz samolot? A jak się go włącza? No proszę, ja nie wiedziałam jak włączyć, a Patryś od razu umie, tak? Gdzie lecimy?
E?
Gdzie lecimy tym samolotem? Do Polski?
Nie, ja angielski.
Aha. <laughs> Dobra, lecimy. My jeszcze idziemy tu do polskiego sklepu, do Poloneza kupić. Co ci kupić w polskim sklepie, Patryniu? Kabanosiki, tak? Dobra, idziemy. No ja już po zakupach w tym sklepie, no kilka rzeczy kupiłam i 34 euro. Dosłownie jakieś chrupki, kabanosy, kasze, tego typu rzeczy. Ale co ciekawe, kupiłam tutaj mąkę do wypieków domowego chleba. Jest tu znak Thermomixa i ta mąka kosztowała chyba 2,50 czy jakoś tak. Tu w Aldiku wcześniej byłam i cała torba też zakupów za 30 euro. I też kupiłam mąkę i ta mąka kosztowała niecałe euro. No wiadomo, że to sprowadzane, a to no część pewnie też. No ale ceny W polskim sklepie teraz są naprawdę porażające.
No i Agnieszka z Patryczkiem już wrócili do domu, a wcześniej takie ciasto Agnieszka upiekła.
Szarlotka to jest z pianką, tylko trochę za mało jabłek miałam, ale wyszła tak.
Oczywiście w Lidlomixie.
Oczywiście w Lidlomixie. Także będziemy teraz zajadać.
Tutaj już mamy.
Patryk, będziesz jadł ciasto?
Nie.